Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony thehazel94. W dzisiejszym odcinku Let's Play zagramy sobie dzisiaj w najnowszą wersję SCP Containment Breach, oznaczoną numerem v 051, której premiera miała miejsce w środę 31 października w Halloween. Teraz mnie zapytacie pewnie, dlaczego nie gramy w tamten starszy zapis, dlatego powiem wam, że zacząłem nagrywać gameplay właśnie z tego starego zapisu. Lecz niestety się okazało, że trafiliśmy w takie miejsce, gdzie nie mogliśmy w ogóle z niego wyjść, bo za nami były drzwi, które trzeba było użyć karty, i przed nami były takie schody w dół, gdzie tam też były drzwi, gdzie można było tylko otworzyć kartą. Także niestety nie przejdziemy tego. Ale tragedii nie ma oczywiście. Zobaczymy przy okazji, co przynosi nowa wersja Containment Breach. Z tego, co słyszałem, przynosi naprawdę dużo. Na przykład, że będzie można w ogóle wyjść na dwór. Ponoć helikoptery będą do nas strzelać. Także no, nieźle, ciekawe, bardzo fajnie się zapowiada. No ale co to tam o zmianach? O zmianach też za dużo nie wiem. Zobaczymy w praktyce. Gramy. Let's play. Jak widzicie, zmienione są obrazy logo ładowania. SCP-914. When object is placed to the... Nie wiem, co to jest za urządzenie, ale dość duże. Nie wiem, jak to urządzenie w ogóle działa. No, mniejsza o to. SCP-914. A, jak nawet musimy się rozprawić z 173. Oczywiście mam na myśli tego miśka, jakbyście nie zajarzyli do końca. Okej, no to jeszcze raz w takim razie.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Tak.
Full site lockdown initiated.
Mam 3 baterie, a nie wiem dwie, jak było wcześniej. Okej, ludzie. Generalnie z każdą nową grą są nowe korytarze. Dlaczego ja mam dwie maski? Gazowe, po co mi dwie maski? What the fuck? No, dwie baterie się przydadzą. A na cholerę mi dwie maski. Chyba mi się nie przyda ta jedna. Ta jest mi w ogóle niepotrzebna.
Okej. Odkryłem, że teraz zapis gry jest na inny przycisk. Znaczy musiałem zmienić przycisk do nagrywania frapsem. Bo wcześniej miałem na F5, teraz zmieniłem na F1. Dobra, nie mogę tu. A, to jest to, bo to znane, tak. Mhm. Że się teraz już wiem, jak to przejść. Ojejku, mam ciarki powoli. Już mi się, już czuję lekkiego stracha. To co mamy? Biuro. Jakieś notatki. A, co to w ogóle za notatki wziąłem? A to jest o tym. Ojejku, co to jest? No physical interaction. Nie wiem dokładnie, o co tu chodzi. Aha. No, czekajcie. Please refer to all SCP level in terms point. Dobra, wiecie co, bo tu mam dwie notatki o SCP-173, nie wiem dlaczego. Podejrzewam, że to jest bug mapy generalnie, że zebraliśmy dwie dwa razy to samo. A cóż, no zdarza się. Zdarza się. Dobra. Co tu mamy? Co to jest? Okej, tego nie było wcześniej. Nowy element. Ciekawe. Ja zapisz, dobra. Jest! Fuck. Ja tego nie lubię. Się drzwi przymykać przed nosem. Nienawidzę tego naprawdę. O, tu jest? O fuck. Zaczynam się bać powoli. Coś czuję, że on tu jest.
O kurde, on tu jest. On nie może tu przejść. Nie ma jak. Dobra. No moje szczęście nie ma jak tu przejść. O, tylko już chciałem, że on sobie drzwi otworzył. No nie ma jak sobie drzwi otwierać, jak tej? On aż taki zdolny to chyba on nie jest. Ja stąd spieprzam, ludzie. O, znowu to samo. Pamiętam to. A, co to? No. No weź to. Czemu nie mogę tego wziąć? No fuck, no kurde, jak ja tego dźwięku nie lubię. What the fuck? Jak ja zginąłem? Co się ze mną stało? What the fuck, ludzie, co się ze mną stało? Nie mam pojęcia. Nie mam żadnego pojęcia, co tu się stało. Może ten potwór mnie dopadł, co był w tej klatce szklanej, nie wiem. No przecież ja nic w ogóle nie zrobiłem, tylko chciałem notatkę podnieść. Serio. Okej, chyba tam... Bo to jest chyba kolejna nowość do tej gry. No już nie wnikam za bardzo. No i dużo się ładuje niestety, no. Niestety, no to mnie denerwuje. Okej. O kurde, dopiero w tym biurze jesteśmy. O. Fuck, znowu zapomniałem. Dobra. No znowu mam tego miśka tam. Nie wiem, już tam nie będę wchodzić, nie mam po co. Okej, tutaj pójdziemy teraz. O, tego nie było wcześniej. <gasps> Oj! O, mamy problem. I to poważny problem. <gasps> Już po mnie coś tak czuję. Oż ty w życiu.
Muszę jakoś, wiecie co, mam pomysł. Spróbuję go zwabić tutaj. Chodź tu, gnoju. Dobra. Spokojnie, spokojnie, bez nerwów. I zostajesz tu. Dobra. Pozbyliśmy się go, mam nadzieję. I skubaniec się teleportuje tej. Co tu mamy? Co zrobiłem? A, otworzyłem drzwi, spoko. Dziwna plama. Tak, tylko dla personelu, wiem. A, karta. A, higher, ok, czyli ta karta nie pasuje. Nie wiem skąd wziąć te pozostałe karty. Naprawdę nie wiem, to mnie lekko denerwuje. O, fuck. Yes! Kurde, nie mogę się drzeć za bardzo, bo jest druga w nocy. Ludzie, jest za późna godzina. No to mam pięknie, no to bardzo fajnie, super, zajebiście. I co teraz? Dobry. No to tam nie pójdziemy, pójdziemy drugimi drzwiami. Mam to gdzieś. Dobra. No przecież to jest niemożliwe, jak on się może teleportować tej. Zamknąłem go w jednym pomieszczeniu, on pojawia się w następnym. Chore. I teraz jesteśmy tutaj i nie wiem za bardzo, co tu mam zrobić. To jest już do tych drzwi, no to nie będę ich zamykał. Ludzie, jak chcę stąd wyjść? Przerażające. Naprawdę. Mega przerażające. Dobra. Dlaczego te drzwi są otwarte? No bez kitu. On tu jest.
Ej, nie, ja się boję teraz. A zjedz mnie, kuźwa, mogę gdzieś. Oj, fuck. Nie, ludzie, koniec. Nie gram w to już. Nie gram w to już, naprawdę, koniec. To jest chora gra. No i cóż, no, jeżeli chcecie pobrać sobie to, link macie oczywiście tam w opisie. Także wielkie dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć, pa, na razie.